Witam. Posłuchajmy opowieści niezwykłych. Anioły obok nas. Okrutny los. Co znaczyły tajemnicze słowa kobiety, której pomogłem? Nie rozumiałem, skąd pani Ania wiedziała o chorobie mojego synka. To nie dawało mi spokoju. Czyta Sylwia Niezapominajka. Stałem przy regale i udawałem, że przeglądam ustawione na nim produkty. Wyglądałem jak normalny klient i właśnie takie chciałem sprawiać wrażenie. Ale tak naprawdę obserwowałem czujnie innych klientów marketu, wypatrując potencjalnych złodziei. Taka była moja praca. Ta kobieta z dwójką dzieci nie wyglądała na złodziejkę. Szła między półkami, prowadząc wózek z młodszą, może dwuletnią dziewczynką, a obok jej nóg dreptał rezolutny trzylatek. Ot, zwyczajna matka na zakupach. Odwróciłem się do niej plecami, kiedy podszedł do mnie dyskretnie szef i syknął. Pilnuj jej! Ta będzie kraść. Założę się, że niczego nie weźmie. Odszepnąłem z przekonaniem w głosie. A ja dam dychę, że weźmie. Zakład stoi. Zaśmiałem się cicho. Szedłem więc za nią jak duch, mając cały czas oko na to, co zrobi. I kiedy szybkim ruchem zdjęła coś z półki i schowała do torby, aż jęknąłem w duchu. Nie dlatego, że właśnie przegrałem zakład, ale ponieważ straciłem wiarę w ludzi. W ciągu następnych kilku minut babka schowała do torby jeszcze kilka rzeczy. Kiedy poszła do kasy i zapłaciła za te produkty, które były w wózku, podszedłem do niej i dyskretnie poprosiłem, aby udała się ze mną na zaplecze. Tam padło standardowe pytanie, czy ma w torbie coś, za co nie zapłaciła. Od razu się załamała. Z jej oczu buchnęła fontanna łez, ale to mnie nie wzruszyło. Ludzie potrafią płakać na zawołanie, żeby wzbudzić litość.
Jednak kiedy zobaczyłem, co ukradła, ścisnęło mi się serce. Mąkę, cukier, jakiś serek, margarynę. Same najtańsze rzeczy pierwszej potrzeby. Żadnych drogich czekolad czy kawy. Jednym słowem, żałość. Ja naprawdę zrobiłam to pierwszy raz, zaczęła się tłumaczyć. Po czym wyznała, że nie ma męża, bo odszedł, a niedawno straciła robotę. I mimo, że od dawna szuka pracy, to nikt nie chce przyjąć samotnej matki z dwójką dzieci. Do końca miesiąca zostało mi tylko 50 złotych, a dzisiaj Joasia ma urodziny. Skończyła 2 lata. Chciałam chociaż w prezencie upiec jej ciasto. Zaczęła się tłumaczyć, płacząc. Zrobiło mi się żal tej kobiety. Wyliczyłem, że wszystkie produkty, które wzięła, kosztowałyby 30 złotych. Ma pani przy sobie tyle pieniędzy? Zapytałem. Zaprzeczyła ruchem głowy. No cóż, gdyby miała, mogłem kazać jej zapłacić i wypuścić ją wolno, ale skoro nie miała, musiałem wezwać policję. Podszedłem powoli do biurka, ważąc coś sobie w głowie. U mnie w domu też się nie przelewało. Miałem ciężko, bardzo ciężko chorego synka, którego leczenie było bardzo drogie. Bywały dni, gdy z żoną ledwo wiązaliśmy koniec z końcem. Ale gdy spojrzałem na te jasne główki dzieci, na ich przestraszone oczy, w których czaiło się pytanie, co się właściwie dzieje, podjąłem decyzję. Zamiast podnieść słuchawkę telefonu, sięgnąłem do kieszeni i wyciągnąłem pieniądze. Proszę, to jest potrzebna kwota, powiedziałem, dając jej kobiecie, a jej oczy rozszerzyły się ze zdumienia. Ale ja nie będę miała panu jak oddać, stwierdziła szczerze. Nie szkodzi. Nie dzisiaj, to jutro. Może nie mnie, tylko innemu potrzebującemu. Jeśli pani się z tym lepiej poczuje, to proszę to potraktować jako pożyczkę, którą może pani oddać w dowolnym terminie, dowolnej osobie w potrzebie. W jej oczach znowu pojawiły się łzy. Pan jest taki dobry, szepnęła, żeby na świecie było więcej ludzi o takich wielkich sercach.
Niech pani już idzie, bąknąłem, bo głupio mi się zrobiło i było mi bardzo dziwnie słuchać tych komplementów. A ona cały czas wpatrywała się we mnie pełnym wdzięczności wzrokiem i szeptała podziękowania. Wkrótce potem skończyłem pracę. Gdy wyszedłem z hipermarketu, znów ją zobaczyłem. Stała przy wyjściu, jakby na mnie czekała. I jeszcze raz dziękuję. Niech Bóg pana błogosławi, powiedziała, po czym dodała coś, co wprawiło mnie w konsternację. I proszę się nie martwić o Dominika. Zaopiekuję się nim. Zanim otrząsnąłem się ze zdumienia, kobieta z dziećmi odeszła. Pobiegłem za nią, ale już nigdzie jej nie było. Jej ostatnie słowa nie dawały mi spokoju. Przecież się nie przesłyszałem, myślałem gorączkowo. Powiedziała, że zaopiekuje się Dominikiem. Wymieniła imię mojego synka, którego nie ma prawa znać. Mojego trzyletniego, ciężko chorego synka. Dominik urodził się z poważną wadą serca. Pierwszą operację przeszedł kilka godzin po przyjściu na świat. Drugą pół roku później. Jednak jego serduszko wciąż nie pracowało tak, jak powinno. I szykowała się kolejna operacja. Razem z żoną odchodziliśmy od zmysłów, bo lekarze nie dawali mu wielkich szans, ale walczyli o jego życie. Nie poddawali się i staraliśmy się być dobrej myśli. Skąd ta kobieta znała jego imię i dlaczego mówiła, że się nim zaopiekuje? Zadawałem sobie pytania. Czyżby była pielęgniarką ze szpitala? Nie. Przecież twierdziła, że jest bezrobotna. Więc jak do diaska się o nim dowiedziała? To pytanie nie dawało mi spokoju. Na drugi dzień postanowiłem pojechać do tej kobiety i zapytać ją, co właściwie miały znaczyć jej słowa. Kupiłem po czekoladzie dla dzieciaczków, żeby się przypadkiem nie wystraszyła, że przychodzę po zwrot długu. I pojechałem do jej domu. Adres miałem w końcu. Musiałem spisać do protokołu kradzieży jej dane osobowe.
Mieszkała 3 przystanki od marketu, w starej, zrujnowanej kamienicy. Pamiętałem to miejsce, bo dawno temu mieszkał tam mój kolega ze szkoły. Kiedy jednak wysiadłem z autobusu i ruszyłem w głąb uliczki, za nic nie mogłem znaleźć jego domu. W miejscu, gdzie powinien stać, zobaczyłem tylko plac budowy, na którym pracował spychacz. Podszedłem do jego operatora. Przepraszam, gdzie przeniesiono lokatorów tego wyburzonego domu? Krzyknąłem do niego. Jakich lokatorów? Zdziwił się. Tutaj od dawna nikt nie mieszkał. Pustostan to była rudera. Wystarczyło, że ciągnikiem na ściany najechałem i wszystko runęło. Machnął ręką. A kobieta z dwójką małych dzieci? Dociekałem nadal, myśląc, że teraz to już za nic jej nie znajdę i nie zapytam o mojego Dominika. Kobieta z dziećmi? Zamyślił się robotnik. Mieszkała pewnie na parterze, bo pod dwójką, uściśliłem. Samotna matka. Wtedy facet spojrzał na mnie zdziwiony. No co pan? Nie wiesz? To ja z innej dzielnicy jestem, a do mnie doszło, co się tu stało? Co? Przestraszyłem się, przeczuwając coś złego. Zabiła się biedaczka. Będzie ze 2 lata temu, westchnął. I dwójkę swoich dzieci też. Nie do końca było wiadomo, czy to samobójstwo, czy wypadek. Niby mówili, że zepsuty piecyk, ale dlaczego okna wszystkie tak szczelnie pozamykała? W każdym razie zatruli się biedactwa. Słuchałem tego kompletnie oniemiały. Zmarła? To jakiś absurd. Myślałem, jakim więc cudem robiła zakupy w moim markecie? Wracałem do domu oszołomiony, bo powoli zaczynałem rozumieć. Pani Ania nie przyszła kraść. Przybyła sprawdzić, jakim jestem człowiekiem i przygotować mnie na śmierć mojego synka i obiecać, że się nim zaopiekuję, abym był spokojniejszy i przyjął jego odejście pogodzony z boskim wyrokiem. Dominik nie doczekał kolejnej operacji. Zgasł tak cichutko, jak żył. W kilka dni po moim spotkaniu z duchem pani Ani. Którejś nocy przyśnili mi się oboje. Ona trzymała go za rękę, on się uśmiechał. Jeszcze raz zapewniła mnie, że jest szczęśliwy, a potem oboje zaczęli wchodzić po schodach. Teraz wiem, że nie popełniła samobójstwa, bo przecież wtedy nie byłaby w niebie z moim synkiem. Musiała być dobrą matką, skoro Bóg dał jej misję opiekowania się innymi, młodymi duszyczkami. Mateusz.